Cześć bąble i bąbelki! Witam Was na moim kanale. A czym dzisiaj się zajmę? Znowu nadeszła zima, wylądowałem w mojej piwnicy i takim, jakby to powiedzieć, takie nieszczęście się stało, że zepsuł się ten oto ekspres pani Kasi z kanału Barwy Życia. A więc ja postanowiłem go naprawić. Ale czy mi się to uda? Tego nie wie nikt. Naoglądałem się znowu filmików na YouTubie i powinno się to udać. Jak myślicie? Uda się, czy się nie uda? Kurde. Znowu się pobawię w elektryka. Elektronika. No. No dobra. Zabieram się do roboty. Muszę go teraz tutaj powyciągać, te wszystkie elementy, znaleźć jakieś pudełeczko na to wszystko, żeby się nie pogubiło. O, może tutaj takie brudne trochę. A myślę, że tu będzie dobrze. Do tego wiaderka wsadzam takie elementy, które to wyciągam. Jakieś. Tu jest pojemnik na wodę, o. I tak to zrobimy właśnie. No, postaramy się. Dobra, to ja was przyspieszę i tu trochę poogarniam. Jak będzie działo się coś ciekawego, to wam dam znać. Aha, co miałem mówić? Ekspres wyrzuca błąd 01. Czyli jak chcemy sobie zrobić kawę, to nie mieli. Błąd młynka. Tego już się dowiedziałem. No. Także tak to wygląda. No pokażę wam, jak wygląda ten ekspres. To jest taki ekspres. To jest jakiś chyba LatteGo, czy coś w tym stylu. Starszej generacji. Bez takiego wyświetlacza, bo tu te nowe chyba mają takie albo większy wyświetlacz, ten jest chyba trochę starszy, dlatego ma tylko mały taki wyświetlacz. No. A tu się mieści młynek. I pani Katarzyna mówi z Barw Życia, że nie chce mielić. No dobra, także włączamy laptopa, żeby mieć tutaj jakieś takie informacje jeszcze, które tu śrubki podkręcać. No i zabieram się do roboty. Tak siedziałem sobie, przeglądałem internet, bo się <laughs> zastanawiałem, jak to rozebrać teraz ten przód, bo tu od góry, słuchajcie, się podnosi, o, już, nie? I teraz przeglądałem trochę internet. Ten zaparzacz wyciągnąłem, wyczyściłem go ładnie. No i teraz tutaj, tu się wyciąga to, tutaj, to i to i to. I tu są śruby pod spodem. Zaraz postaram się to wyciągnąć.
Dobra, zobaczymy, czy to wyjdzie. Ach, to musi to chyba wyjść. O, to się tak ładnie wysuwa. O, Ameryka, dobra. Dobra, to ja już wiem, o co tu chodzi. To ja już wiem. Tu też się to powinno ładnie wyciągnąć. Żeby tylko nie uszkodzić, bo będzie brzydko wyglądać później z przodu, nie? Jest lipa, jak taki będzie porysowany. Kurczę, jak zwykle moje plastikowe takie do wyciągania dynksy. Takie łapki zostawiłem w samochodzie. No nic, ale i tak pewnie dzisiaj tego nie skończę, więc pewnie jutro sobie je przyniosę. O! Nie chcesz wyskoczyć dzisiaj. Aleś uparta. No powinno wyjść. Nie wierzę. No nie wierzę, kuźwa. Który to trzyma? Tu trzyma gdzieś. Jest. No i teraz tu są takie dwie śruby i je trzeba będzie odkręcić. I zobaczymy, co dalej. Torx dziesiątka. Wszystko jest na razie na krzyżak. Znaczy w sumie to Torx dziesiątka do wszystkiego jest. Widzę, tu są czarne. Tam były srebrne wkręciki. Dobra. No. I teraz co? Teraz to się niby miało tu wysunąć. O, cicho, coś się... Kurwa, się nie chce wysunąć. Jak to wyciągnąć? Widzi, że to wyjedzie. Ejo. A tu jest szybka, dobra. I co teraz? Jak to tu było włożone? Kurwa, to ciężko będzie teraz włożyć ogólnie. Bo to... No dobra, my rozkładamy, nie? To najpierw rozłożymy. Kurwa, ciężko to było. Ciężko to było wyciągnąć. Trzeba było... A tu jest ta guma. Ale czy my to będziemy ściągać? A, wyświetlaczyk. Dobra. I co teraz? Czemu to nie chce wyjść? I to wtedy tutaj wchodzi na TT. Ach ja, teraz rozumiem, o co chodzi. To jest tak trochę z ukosa i będzie trzeba to wepchnąć tak z ukosa. Okej. I teraz to jakoś trzeba wyciągnąć. Kurwa, on się będzie męczyć tutaj, bo...
Nie wiem, jak to wyciągnąć. I tu jest torksik dziesiąteczka, słuchajcie, ja sobie taki inny wziąłem. Taki dłuższy. Tutaj ta obudowa jest trochę za gruba. Tego to nie wchodzi. Teraz powinno wejść. O. I możemy sobie wykręcić. I co teraz? Pójdzie to? Jo. Teraz poszło elegancko. O. Tutaj. O. O. Kurde. Ameryka. Ameryka. I teraz. O. Ameryka. Teraz mogę te dwie śruby odkręcić zapewne. Dobra, dobra. Tu trzeba podważyć. Ale co mnie tutaj? Nic nie trzyma jeszcze? O. Czemu to nie chce wejść, kurwa? Gdzie znalazłem to Eureka? Tutaj, nie to przeszkadzało, ponieważ to było w środku. Tu nacisnąłem to. To jest ten dozownik mleka. To jak to nacisnąłem, to mogłem to wtedy wyciągnąć. To wróciło, bo to jest jakby wciskane. I to wraca, o. I teraz tutaj jest wężyk. I chyba będę musiał to, nie podnieść to zabezpieczenie, tak. O. I teraz mogę to wyciągnąć, żeby nie pogubić tych uszczelek. Ja pierniczę, jaka to komplikacja jest, nie? I teraz, słuchajcie, można to ściągnąć, tylko że tu są jakieś kable, kurwa, które będę musiał odłączyć. Coś mnie tu trzyma. O, tu mnie trzyma. Zobaczcie. Tu mnie trzyma jakiś kabelek. Tu, tu, tu. O, nie widzicie chyba. Tu. Tu mnie trzyma jakiś kabel. I będę go musiał odłączyć. Przykręcę sobie tą maszynę tu. O. Żeby zobaczyć. Musiał go jakoś wypiąć tu. Wyciągnąć. Ok. Tu można go sobie wyciągnąć. Mam takie szczypeczki. O, i tymi szczypeczkami sobie pozwolę to wyciągnąć. Może się uda. Yeah! Wow, udało się. Mhm. Tu i co tu się dzieje jeszcze? Co mnie tu trzyma? Coś mnie tam trzyma z przodu jeszcze. Ach, tu jest ten przewód, ok.
Zobaczymy, czy to zejdzie. O, czy to schodzi? A, tu jest ten przewód, dobra. I tu mnie trzyma jeszcze jakiś... O! Wąż, tu był wąż, słuchajcie. Nie wiem, czy będziecie widzieć. Tak, tutaj wąż. Żeby mi to nie wyleciało, kurwa, nie będę wiedział gdzie. Gdzie to było teraz? Gdzie to było teraz? Jak to było? Ja teraz się będę męczył, nie? No nic, ale mamy dostęp do młynka. O, tylko mogę tak to założyć. O! Tu też... A, bo to jest ta podkładeczka tutaj. Tutaj jest taka podkładeczka, o właśnie, żeby ona... O, żeby była tak. Nie, chociaż nie wiem. Teraz to ja też nie wiem. A co ten młynek taki luźny? O! Kurwa, łatwo go będzie wyciągnąć. Patrzcie. Jaki młyneczek jest luźny, o. Pyk, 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 pyk. O kurwa, tu następna jakaś podkładka. A nie, to czyli ta biała. Ta biała to była tu, tak? Albo tak była. No nic, zobaczymy. No tak to wygląda. Jo, i ten młyneczek teraz wyciągniemy tego skubańca i wymienimy. Albo naprawimy. To się okaże jeszcze. Ja już wyciągnę ten młynek. Tu jest następna uszczelka. Kurde, ten młynek to taki luźny jest. O, i wyciągnąłem go. Ja. Kurwa, to jest bajka, nie? Dobra, ja sobie muszę teraz zdjęcia porobić. Albo tak zrobię teraz. O, tak to wygląda. Żebym wiedział, który kabel jest do którego, jaki kolor. Teraz ten młynek weźmiemy i wyciągniemy. Całkiem. O. Dobra. Mamy to. <laughs> Młynek na wierzchu jest. Dobra. A ja muszę zobaczyć, co to za młynek i będę zamawiał nowy. No. Ja wam powiem, że tego się kurna ruszyć nie da. On stoi. Normalnie chyba powinno dać się ruszyć go. A on nic. Zatarty.
Słuchajcie, ja ten młynek rozkręciłem. Jakby to było razem z tym, teraz to ściągnąłem, tu było wszystko zapchane, jest kawą. Nie? Zobaczcie, tu jest wszystko zapchane. Widzicie, tu. To jakby było tak razem, o, nie, że jakby było, tylko było skręcone. Tutaj odkręciłem. Słuchajcie, silnik się kręci. Silnik się kręci, ale ta część, o, była tak zapchana, patrzcie, teraz się powoli zaczyna ruszać, nie? Tutaj, o. Ona w ogóle się nie ruszała. I o, i teraz wypycha. Ja myślę, że to był główny problem tego. O. I że silnik na pewno jest dobry. Chociaż mógł się spalić. Sprawdzimy go jeszcze, zobaczę. Sprawdzę go i to jest główny problem. O, i teraz wychodzi ten cały syf. O, o, o. O. No i elegancko. Po prostu się tu tak to zapchało w środku, że nie było w stanie się ruszyć. Także wyczyścimy to, ja to skręcę z powrotem. A już nie dzisiaj, bo już mamy godzinę 23. To trzeba iść do pracy. Ale jaja, nie? Tak właśnie mi to, kurde, mówię, no nie będę całego młynka kupował, sprawdzę, nie? No i tu jest przyczyna tego wszystkiego. Teraz się to ładnie okręca, czyli będzie tu można jakiegoś smarku włożyć takiego i to wszystko wyczyszczę tam w środku elegancko. I będzie chodzić, mam nadzieję. Wyczyściłem to, ten silnik, ten młynek w sumie i tutaj, no młynek można powiedzieć. I będę to wkładał z powrotem. Przy okazji zamówiłem sobie takie oświetlenie na głowę. I powiem wam, że chyba to wyślę z powrotem, bo świeci, świeci. Tylko ja nie widziałem, że tu z tyłu jest, to jest tak z tym stopem, nie? Mi to niepotrzebne, nie? Czy tam światłem postojowym, nie? To jest na rower w sumie. Nie wiem, czy to dobrze świeci, tak patrzałem. To nie było tak źle. W sumie dobre jest, bo fajnie się trzyma na głowie. Ale myślę, że i tak to jest bez sensu, bo tylko traci się bateria. No ale zobaczymy, czy to będzie miało sens. Bardziej, że no nie wiem, dość trzeba mocno się schylić, żeby to świeciło. Tak, aż tak, o. Żeby to... Może ja to na odwrót założyłem? Zobaczymy.
Nie? Ojeju. Nie, to odsyłamy to, słuchajcie. Odsyłamy, bo to się nie da tak ustawić. To dopiero, o, jak tak zrobię, to świeci tu fajnie, o, tu. A tak? No dopiero tak to świeci fajnie. Że nie będę taką naprawiał rzeczy, nie? Tak o. Nie, no lipa, lipa, lipa. Lipa. To idzie do odesłania. I to chyba około 30 euro kosztowało. Dobra, zwracamy, nie ma co. No, a ja to zacznę składać ten ekspres, a was przyspieszę. Teraz powiem wam, na co tu zwrócić uwagę. To na pewno na tą jedną tutaj uszczelkę. Tu jest uszczelka i tam jest druga uszczelka. Tam, o, tam, tu jest druga uszczelka. Je trzeba na pewno o nich nie zapomnieć. Tutaj włożyliśmy jeden przewód taki, wpięliśmy z powrotem i tutaj jest przewód wodny. O tutaj, czyli ten tu. Też jego trzeba wpiąć. No i myślę, że można składać, chociaż, znaczy zakładać górę, chociaż nie, bo czegoś zapomniałem. <laughs> Kurwa, zapomniałem tego tutaj gdzieś włożyć. A, jak zwykle. Dobra, już wiem, gdzie był ten element. Ten element był tutaj, już go tutaj wpiąłem, on ma tu takie zaczaski. Nie wiem, czemu on wyleciał. Nie mam pojęcia. No, może był źle wpięty. Ok. No i pamiętajcie o tym kablu, o tak jak już mówiłem, o tym przewodzie do odpływu wody to jest chyba. I tutaj ta uszczelka, żeby była sobie, żeby gdzieś wam nie wyleciała. I tu też jest jeszcze jedna uszczelka. No, ekspres jest złożony. I zaraz weźmiemy go na górę. Dobra, po ogromnym czyszczeniu tutaj chyba siedzę z pół godziny. I teraz naciskam, zobaczymy, co zrobi. Latte macchiato. Słuchajcie, młynek mieli. Szok. Udało mi się ekspres naprawić. <laughs>
Zobacz, czy jest kawa.
Leci kawka. Co jest pokazane? Co to jest? Wszystko dobrze. No, zrobiła kawę. Minęło już kilka dni od naprawy ekspresu. Ekspres działa. Bez zarzutu. Kawka pyszna, smaczna, no, testowana. Także misja zakończona pozytywnie. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Zapraszam do oglądania kolejnych. Jak się Wam podobał, to łapeczka do góry i subik. Dzięki, cześć.